Film zaczyna się planszą z logotypami i tytułem projektu. Projekt Żyj i pracuj w Małopolsce, etap pierwszy, to dofinansowana z funduszy europejskich operacja o znaczeniu strategicznym dla Małopolski. Następnie widzimy tramwaj odjeżdżający z przystanku tramwajowego. Jesteśmy w centrum Krakowa. Na przystanku stoją ludzie. W kolejnym kadrze, w Centrum Integracji Cudzoziemców, dwie kobiety przygotowują potrawę na szklanej brytwannie. W kolejnym kadrze przy stole kilka innych kobiet. Europejka, młoda kobieta i seniorka, obie o azjatyckich rysach. Następnie dwie kobiety na tle dużego okna podlewają kwiaty na metalowym regale. Obok nich dziecko. Potem kobieta w części kuchennej z chłopcem przy stole. W kolejnej scenie dwóch chłopców i dziewczynka ze śmiechem rzucają piłką. W kolejnej widać kobiece ręce i słoiczek z miodem. Małą łyżeczką rysuje linię na papierze do pieczenia.
W Małopolsce integracja nie jest tylko ideą, to codzienna praktyka. Dzięki konkursowi NGO Aktywnie Działający na rzecz Integracji 2024, zrealizowanemu w ramach projektu Żyj i pracuj w Małopolsce etap pierwszy, doceniono tych, którzy każdego dnia pomagają tworzyć otwartą, różnorodną i solidarną wspólnotę.
Widzimy dwie Japonki, kobietę w średnim wieku i seniorkę, idące przez zabytkowe centrum Krakowa. To Naoko i jej matka. Chwilę potem siedzą na przystanku tramwajowym. Widzimy je od tyłu. Przed nimi pojawia się nadjeżdżający tramwaj. Chwilę później w Centrum Integracji Cudzoziemców IB Polska, mówi Paulina Pilipiuk, koordynatorka fundacji.
Internationaler Bund Polska pomaga cudzoziemcom w nauce języka, zdobywaniu pracy i odnalezieniu się w nowej rzeczywistości.
Fundacja IB Polska od ponad 20 lat zajmuje się wsparciem osób wykluczonych ze względu na wiek, pochodzenie, płeć i status społeczny.
Paulina mówi dalej. W kadrze widzimy kobiety przy dużym stole. To lekcja angielskiego w centrum. Następnie kobieca ręka wsuwa brytwannę do gorącego piekarnika i zamyka go. Kolejne ujęcie to lekcja angielskiego. Widzimy cały stół, przy nim grupa kobiet. Obok stoi prowadzący młody mężczyzna. Na zbliżeniu jabłko wiruje w uchwycie, nóż zbiera ostróżyny. Następnie kobiece dłonie nakładają na blaszkę piekarniczą pokrojone pomidory i kawałki mięsa.
W ramach wielokulturowych działań, które prowadzimy, każdy może znaleźć coś dla siebie. Może wziąć udział w spotkaniach, w kursach językowych, warsztatach kulinarnych, śniadaniach wielokulturowych.
Wracamy do Naoko. Japonka na przystanku tramwajowym rozgląda się. Siedząc obok matki, wyciąga z portfela bilet tramwajowy i uśmiecha się. W kilku kolejnych ujęciach jadą tramwajem. Siedzą przy oknie i patrzą przez nie. Następnie Naoko prowadzi matkę przez osiedle. Wokół zieleń, widać je od tyłu.
Z oferty fundacji korzystają obcokrajowcy w różnym wieku, z różnych stron świata, różnych kultur, każda z własną historią i potrzebami.
Mówi Naoko po japońsku. Siedzi na fotelu w centrum integracji. Jej matka podlewa kwiaty na regale. Naoko opowiada o zajęciach. Widzimy ją podczas treningu salsy oraz ćwiczeń jogi.
そして、この場所、私は本当にこの多文化センターが 大好きです。
Naoko Ando, tłumaczenie z japońskiego.
こ の場所では、今、英 語のレッスン、そして
Naprawdę uwielbiam to wielokulturowe centrum. W tym miejscu są teraz lekcje angielskiego, rano salsa, a wieczorem joga.
朝はサルサ、そして、夜はヨガ。火曜日 はとても忙しいんですが、とて も楽しい。
Wtorki są bardzo zajęte, ale to bardzo przyjemny dzień.
Przenosimy się do Wadowic, do centrum Kolpinga. Widać budynek zaadaptowanego dworca kolejowego. To tam znajduje się centrum. W kolejnym kadrze młoda kobieta w zbliżeniu rozmawia, a w następnym kobieta w średnim wieku wypełnia ankietę.
Związek Centralny Dzieła Kolpinga w Polsce buduje wspólnoty lokalne oparte na dialogu. Od działań sąsiedzkich po aktywność obywatelską.
O fundacji opowiada Patrycja Kwapik z Kolping Polska. Stoi na rynku w Wadowicach. Kiedy mówi, widzimy ujęcia z zajęć dla obcokrajowców. Na sali przy stole znajduje się grupa kobiet.
Kolping to międzynarodowa wspólnota, która działa w 60 krajach świata. W Polsce jesteśmy obecni od ponad 30 lat. To tutaj pomagamy ludziom w godnym życiu. A w naszym centrum w Wadowicach prowadzimy działania skierowane do osób o pochodzeniu uchodźczym, w tym momencie w szczególności do uchodźców z Ukrainy.
Przenosimy się ponownie na wadowicki rynek, gdzie o fundacji opowiada Mariusz Jasiołek. Ponownie widzimy w kadrze ujęcia z zajęć pomocowych dla obcokrajowców w siedzibie fundacji.
To w tym mieście grupa uchodźców przyjechała i rozpoczęła swoje życie. To tutaj otrzymali wsparcie doradcy zawodowego, a także wsparcie pośrednictwa pracy w zakresie poszukiwania ofert pracy.
To nie hasła, ale realna pomoc w bardzo konkretnych sprawach.
Jesteśmy na sali. Młoda Ukrainka, Maryna Dobowa, opowiada o sobie. W tle jej koleżanki uczestniczą w zajęciach.
Przyszła do Kolpingu w sprawie <laughs> prawa jazdy, bo potrzebowała Auto, no i prawo jazdy w Polsce, bo w Ukrainie wcześniej nie miałam.
Ale nie tylko, bo nawet w najtrudniejszej sytuacji można mieć marzenia.
Opowieść o swoich doświadczeniach kontynuuje kobieta w średnim wieku, Iryna Nadbajlowa.
I teraz mam takie marzenie, żeby otworzyć gospodarczą działalność, żeby otworzyć sklep z włóczkami, zrobić salon, sklep, salon rękodzieła.
Przechodzimy do kolejnej fundacji. Znajdujemy się na placu pomiędzy kamienicami. Na prowizorycznej scenie, pod namiotem, stoi grupa kobiet w różnym wieku, w strojach ludowych. To ukraiński chór. Przed śpiewakami znajduje się rząd krzeseł, na których siedzą widzowie. W tle ściana budynku obficie porośnięta zielonym bluszczem. Jest pogodne czerwcowe popołudnie. Ludzie się krzątają. Dziewczynka huśta się na sznurkowej huśtawce.
Fundacja Przy Okrągłym Stole zaprasza do stołu, dosłownie. Buduje relacje przez wspólne doświadczenia i rozmowę. Przy okrągłym stole i równie często przy wspólnym śpiewie, który wypływa prosto z serca.
Mówi Hanna Skulynec, dyrygentka chóru. Uśmiechnięta, ciepła kobieta w średnim wieku. Ma na sobie piękny strój ludowy z czerwonymi ornamentami. W międzyczasie widać ujęcia z koncertu, śpiewających i słuchaczy.
Za co dostaliśmy tę nagrodę? Ja myślę za to, że nie chowamy się, że pokazujemy, jakim jesteśmy krajem, krajem bogatym na pieśni.
Bogatym w muzyce i pełnym silnych więzi, które budują prawdziwą wspólnotę.
To nagroda nie moja, nie jednej osoby. To w ogóle nagroda dla dużo, dużo, dużo ludzi.
Wspólnota zaczyna się od zaufania. Te trzy organizacje pokazują, jak działa integracja. Skuteczna, codzienna i z sercem.
Tablica z logotypami Unii Europejskiej, Małopolski i Wojewódzkiego Urzędu Pracy oraz tytułem projektu.
Projekt Żyj i pracuj w Małopolsce, etap pierwszy, to dofinansowana z funduszy europejskich operacja o znaczeniu strategicznym dla Małopolski. Film zrealizowano dla Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie w czerwcu 2025 roku.